Wyobraź sobie, że twoje życie to piękna, ale skomplikowana układanka. Może w twoim otoczeniu jest ktoś, kto nieustannie zatruwa twoje dni swoją negatywną energią. Albo zdarza się, że w chwilach napięcia mówisz coś, czego później żałujesz, jak gorzki smak, który zostaje na języku. Te drobne, lecz uciążliwe aspekty mogą skutecznie oddalać cię od prawdziwego zadowolenia z życia i wewnętrznego spokoju. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się 11 kluczowym rzeczom, które warto po cichu wyeliminować ze swojego życia, aby zyskać więcej przestrzeni na prawdziwe szczęście i spełnienie. Zanim jednak do tego przejdziemy, posłuchaj buddyjskiej historii, która przejrzyście obrazuje ten temat. W dawnych czasach żył człowiek imieniem Akira, który miał bliskiego przyjaciela Kenta. Choć relacja z Kentem zaczęła się dobrze, z biegiem czasu Akira coraz częściej doświadczał rozczarowań. Za pierwszym razem Akira zaprosił Kenta na ważną rodzinną uroczystość, mając nadzieję, że będą wspólnie świętować. Kent przybył spóźniony i od razu skrytykował sposób, w jaki Akira przygotował przyjęcie. Akira, zawsze robisz wszystko na swój sposób. Ile razy mówiłem, że jest to niepraktyczne. Zawsze tylko wprowadzasz chaos, zamiast zrobić robotę porządnie. Kilka tygodni później Akira poprosił Kenta o pomoc w przeprowadzce. Kent obiecał, że przyjdzie, ale ostatecznie się nie pojawił, zostawiając całą ciężką pracę swemu przyjacielowi. Akira próbował zrozumieć, co tym razem poszło nie tak i po raz kolejny tłumaczył sobie, że są z Kentem przyjaciółmi, wierząc, że sytuacja w końcu się poprawi. Miesiąc później Akira zainwestował czas i wysiłek w projekt, który oboje z Kentem mieli współtworzyć. Kent jednak zaczął unikać spotkań i nie odpowiadał na wiadomości, choć wcześniej zapewniał przyjaciela o swoim wsparciu. Akira czuł się coraz bardziej zlekceważony i sfrustrowany. Po tych doświadczeniach Akira postanowił przestać się spotykać z Kentem. Zaczął on inwestować swój czas w inne rzeczy. Odkrył nowe pasje, poznał ciekawych ludzi i angażował się w zajęcia, które dawały mu prawdziwą radość. Jego życie stało się pełniejsze, a on sam zaczął czuć się szczęśliwszy i bardziej spełniony. Po kilku miesiącach Kent próbował skontaktować się z Akirą, chcąc naprawić relacje i odzyskać dawną bliskość. Jednak Akira, który teraz był zadowolony z nowych relacji i pasji, nie czuł potrzeby, by wracać do przeszłości. Zrozumiał, że czas poświęcony na rozwijanie siebie i budowanie wartościowych więzi przyniósł mu więcej szczęścia niż dążenie do utrzymania relacji, która nie przynosiła mu nic pozytywnego.
W naszym życiu często jesteśmy do czegoś tak mocno przywiązani, że nie dostrzegamy, jak piękne mogłoby ono być, gdybyśmy tylko się od tego odcięli. Pozornie coś, co pokryjomu bezlitośnie niszczy nasze życie, jest nam na tyle bliskie, że niemal niemożliwe jest, byśmy się tego pozbyli. Co jeśli jednak wiedzielibyśmy na 100%, co dokładnie nam szkodzi oraz mielibyśmy pewność, że kiedy tylko się tego pozbędziemy, tuż za rogiem czeka na nas wspaniałe życie? Jak myślisz, o ile łatwiejsze byłoby wtedy odcięcie się od wszelkich przywiązań i ludzi, którzy nam nie służą? Oto 11 rzeczy, które powinniśmy po cichu wyeliminować, by w końcu żyć pełnią szczęścia i wewnętrznego spokoju. Porzuć nierealistyczne oczekiwania. Wyobraź sobie, że planujesz idealne wakacje, piękne plaże, idealna pogoda i doskonałe jedzenie. Kiedy przybywasz na miejsce, okazuje się, że pogoda jest deszczowa, a plaża jest pełna turystów. Zamiast cieszyć się z podróży, czujesz się rozczarowany, ponieważ twoje oczekiwania były zbyt wyidealizowane. Takie sytuacje są powszechne, gdy żyjemy w świecie, gdzie nierzadko idealizujemy rzeczywistość, zamiast przyjąć ją taką, jaka jest. William Shakespeare podkreślał to, mówiąc: nadzieje zbyt wygórowane są źródłem wszelkich rozczarowań. Ta mądrość dotyczy nie tylko wakacji, ale także naszej codziennej egzystencji. Na przykład, jeśli oczekujesz, że twój partner zawsze będzie doskonały, każde drobne niedociągnięcie może wywoływać w tobie frustrację. Jak pokazują badania, nierealistyczne oczekiwania mogą prowadzić do zwiększonego poziomu stresu i wypalenia. Jak więc radzić sobie z nierealistycznymi oczekiwaniami? Kluczem jest zmiana perspektywy. Zamiast dążyć do doskonałości, warto skupić się na realistycznych celach i elastyczności. Budda powiedział: nie to, co masz w życiu, ale to, co masz w głowie, decyduje o twoim szczęściu. Zamiast dążyć do nieosiągalnych ideałów, staraj się doceniać małe rzeczy i czerpać radość z tego, co masz. Praktykowanie wdzięczności i akceptacji rzeczywistości takiej, jaka jest, może pomóc w budowaniu bardziej satysfakcjonujących relacji i cieszeniu się codziennymi chwilami. Porzucenie nierealistycznych oczekiwań pozwala lepiej radzić sobie z życiem i zwiększa twoje ogólne poczucie szczęścia. Jak przypomina filozof Epiktet, nie rzeczy same w sobie nas niepokoją, ale nasze wyobrażenia o nich.
Uznanie i dostosowanie oczekiwań do rzeczywistości może przynieść w życiu większą radość i spełnienie. Numer 2. Unikaj podnoszenia głosu i wyrażania złości w okresach napięcia. Wyobraź sobie, że jesteś na rodzinnym spotkaniu, gdzie rozmowy szybko przeradzają się w spory. Emocje rosną, a napięcie staje się niemal namacalne. W takich chwilach podnoszenie głosu lub wyrażanie złości może tylko pogorszyć sytuację i prowadzić do eskalacji konfliktu. Zamiast tego spokojna reakcja może przynieść lepsze rezultaty i pomóc utrzymać zdrowe relacje. Weźmy na przykład sytuację w pracy, gdzie nieporozumienie z kolegą prowadzi do napiętej atmosfery. Wyobraź sobie, że zamiast krzykiem wyrazić swoją frustrację, postanawiasz spokojnie porozmawiać o problemie. Takie podejście nie tylko może prowadzić do rozwiązania konfliktu, ale także zachowuje profesjonalizm i poprawia atmosferę w zespole. Jak zauważył Mahatma Gandhi, wszystko, co robisz, jest kroplą w oceanie, ale bez tej kropli ocean byłby uboższy. Twoje spokojne reakcje w trudnych momentach to jak te krople, które przyczyniają się do budowania lepszych relacji. Badania opublikowane w Journal of Personality and Social Psychology pokazują, że osoby, które kontrolują swoje emocje i potrafią spokojnie reagować w konfliktowych sytuacjach, częściej odnoszą sukces w relacjach interpersonalnych oraz budują trwalsze i szczęśliwsze związki. Aby unikać wybuchów złości, warto zastosować techniki zarządzania stresem. Wyobraź sobie, że zamiast natychmiastowego reagowania robisz krótką przerwę na głębokie oddychanie lub medytację. Jak powiedział Laozi, największym zwycięstwem jest zwycięstwo nad samym sobą. Kontrolowanie własnych emocji jest kluczowe, aby nie dać się ponieść chwili i znaleźć bardziej konstruktywny sposób rozwiązania konfliktu. Numer 3. Nie szukaj aprobaty innych. Wyobraź sobie, że jesteś w związku, który ma w twoim życiu bardzo duże znaczenie. Każdego dnia starasz się spełniać oczekiwania swojego partnera lub partnerki, bo obawiasz się, że inaczej od ciebie odejdzie. Przykładowo, jeśli twój partner lub partnerka wspomni, że lubi konkretne hobby, zaczynasz je praktykować, mimo że tak naprawdę cię nie interesuje. Codziennie starasz się dostosować do jej upodobań, mając nadzieję, że zyskasz jej uznanie lub aprobatę. Pewnego dnia organizujesz romantyczną kolację, bo wiesz, że ta osoba lubi takie gesty. Jednak zamiast cieszyć się wspólnym czasem, czujesz presję, aby wszystko wyszło perfekcyjnie.
Jeśli coś nie idzie zgodnie z planem, na przykład jeśli jedzenie nie jest idealne, zaczynasz się martwić, że zawiodłeś i obawiasz się, że stracisz uznanie wybranej osoby. Jak słusznie zauważył Oscar Wilde, bądź sobą, wszyscy inni są już zajęci. Dostosowywanie się do oczekiwań może sprawić, że zaczniesz czuć się wypalony i przytłoczony. Kiedy zaczynasz na co dzień kierować się oczekiwaniami swojej partnerki, możesz odkryć, że zamiast cieszyć się związkiem, czujesz się coraz bardziej niepewnie. Psychologia wskazuje, że poszukiwanie ciągłej aprobaty w relacjach romantycznych może prowadzić do niskiej samooceny i chronicznego stresu. Badania opublikowane w Journal of Social and Personal Relationships pokazują, że osoby, które nie są w stanie być sobą w związku, często doświadczają frustracji i emocjonalnych problemów. Wyobraź sobie teraz, że zaczynasz koncentrować się na tym, co ty uważasz za ważne i co tobie się prawdziwie podoba. Zamiast starać się zaimponować swojemu partnerowi, zaczynasz być sobą i dzielić się swoimi prawdziwymi zainteresowaniami. Jak mówił Stephen Covey, autor wielu popularnych książek o samorozwoju, pozwól, by opinia innych stała się twoją rzeczywistością. Zaczynasz dostrzegać, że najważniejsze jest, aby być sobą i żyć w zgodzie z własnymi wartościami, a nie dostosowywać się do oczekiwań drugiej osoby. W miarę jak przestajesz szukać aprobaty i zaczynasz autentycznie wyrażać siebie, twoje relacje stają się bardziej szczere i satysfakcjonujące. Odkrywasz, że prawdziwe połączenie z drugą osobą opiera się na wzajemnym szacunku i akceptacji, a nie na spełnianiu czyichś wymagań. Twoje poczucie pewności siebie rośnie, a ty zaczynasz cieszyć się głębszym i bardziej autentycznym związkiem, w którym możesz być sobą bez obaw o to, co myślą inni.